Yo, siemanko widzowie, z tej strony Busieq, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie mój cały hive na piętnasty level i odbierzemy sobie questy od y, y, Bucko bee i od Rieley bee. Tutaj mamy te Beesmas questy właśnie skończone. Y, czekałem specjalnie, żeby ukończyć je oba. Y, nagrałem to, jak widzicie, podczas Honey Day eventu, wleci jeszcze odcinek z boosta, albo już wleciał, nie wiem, nie orientuję się. Jeżeli wleciał, to macie tutaj na ekranie napisane, czy wleciał, czy nie. E, I co? I najpierw zaczniemy sobie może od e, zgiftowania All Hive'a piętnaście. E, przed startem jeszcze e, zachęcam was do zasubskrybowania kanału, jeżeli chcecie więcej treści z Bee Swarma. E, no i jeżeli macie jakiś pomysł na odcinek, to napiszcie w komentarzu i obowiązkowo wbijcie na Discorda, dosyć aktywny Discord, wbijcie, link macie w opisie. E, mały z serwerów takich Bee Swarmowych, w sumie to praktycznie nie ma. E, może są z dwa, ze trzy. A tak, więc jeżeli interesujecie się tematem Bee Swarma, to was zapraszam, a ja już nie przedłużam i idziemy sobie y, tutaj skift, skiftować, y, <laughs> zupgrade'ować moją ostatnią pszczołę. Jest to Brave Bee, z tego co widzę, chyba tak. Jest to Brave Bee, jest ona ostatnia na piętnastce i chyba mamy cały hive już na piętnastce, tak. Y, nie kosztowało mnie to jakoś bardzo dużo, bo zrobiłem boosta sześćset B. Trochę słabo, ja wiem o tym, że trochę słabo. Będę robił jeszcze dzisiaj boosty. I odbierzmy sobie może najpierw questa od Bucko bee. Tylko nie wiem, który quest mi najpierw odbierze. Czy ten normalny quest, czy ten bismasowy. W każdym razie odbierzmy sobie. Tak, najpierw odebrało ten, a teraz będzie ten ze Snow Machine. Zróbmy sobie screena nagród. Fajne nagrody, bo Snow Globe dostaliśmy, także, także fajnie. Teraz idziemy sobie do Rieley bee, odebrać sobie też questa. I w sumie aktywujemy sobie te waxy. Najpierw oczywiście damy tutaj ten ekstrakt i teraz odblokowywujemy sobie te świeczki. Zróbmy sobie screena prezentu. Bardzo podobny, yy, bardzo podobne nagrody yy, do Bucko bee, tylko że różnią się tam Beequipy i w ogóle. Co jest? Ja mam tych Beequipów niezałożonych. Dobra, później to... A, no tak, bo relowałem sobie pszczółki, nieważne. Yy, w każdym razie tutaj w boksie, tak, mamy Snow Globe'a, jak możecie zobaczyć, i mamy tutaj właśnie ten... O, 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 cztery, cztery gwiazdki potencjału, a Snow Globe ile ma? Jedną ma. Chociaż to jest chyba ten Snow Globe, tak. Ten ma trzy.
No to fajnie, w każdym... <laughs> fajnie, fajnie, cieszę się. Yy, I teraz sobie jeszcze odbierzmy prezenty za te questy. Jest to mój ósmy i dziewiąty quest. Yy, wkrótce będzie dziesiąty, jak zrobię quest od Oneta, tylko potrzebuję jeszcze yy, naklejki. Także jak je zdobędę, to wam nagram odcinek. Dobra, odbieramy sobie ósmy prezent. No takie średnie te nagrody. Yy, ten Big Whip z jedną gwiazdką potencjalu, więc tak średnio. Jeszcze odbierzemy sobie ten prezent, który jest tutaj, chowa się za Gummy Bee. Jeżeli chcecie lokację prezentów, to zapraszam was u mnie na kanale, macie odcinek z lokacją prezentów. Yy, także dobra, odbieramy sobie prezent. Sobie zrobimy jeszcze screenka, może się przyda do montażu albo coś. No i mamy jakieś tam stickery, także, także fajnie, super, spoko. I dobra. No to dziękuję wam za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subika i widzimy się w następnym filmie już wkrótce. Do zobaczenia, siemano!